Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie na czytanie duszy na wrzesień 2024. Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała. Mamy tutaj rozkład, ale zanim przejdę do rozkładu, chciałabym, żebyście Wy, kochani, ten rozkład zobaczyli. Tym razem przełączę Wam rozkład, być może Wam podpowiedzą coś te ilustracje, te karty. Chciałabym zaznaczyć na początku, że będzie bardzo intensywna energia. We wrześniu czeka nas 17 super księżyc oraz częściowe zaćmienie księżyca w rybach, więc będzie nostalgia, będą sekrety, będą tajemnice, będzie dużo uczuć, będzie bardzo dużo wrażliwości tutaj i coś będzie pokazane, ale to wszystko Wam powiem, jak to będzie wyglądało. Więc życzę Wam absolutnie wspaniałego września, moi kochani. Jeżeli chcecie, zapraszam na czytania prywatne. Do końca sierpnia mam jeszcze kilka wolnych terminów. Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was na czytanie duszy na wrzesień 2024. Zaczynamy sobie z kart wyroczni księżycowej i mamy pierwszą kartę Pełnia księżyca w Wodniku, a więc jest to czas 19 sierpnia 2024. Pokażcie światu swoje prawdziwe ja. Wodnik to intelekt, wodnik to internet, wodnik to ludzie. Więc być może niektórych z Was dusza wzywa już teraz do podjęcia działania, do pokazania się w przestrzeni publicznej, do pokazania się w internecie, do pokazania swoich darów i talentów, do tego, do czego Wy czujecie pasję, co Wam sprawia przyjemność, co Wam sprawia radość. We wrześniu 2024 czeka nas również bardzo ważne wydarzenie astrologiczne, a mianowicie superksiężyc. I tutaj emocje sięgną zenitu, kochani. 19 września 2024. Bardzo wysokie emocje. Tutaj może się bardzo dużo dziać. Tu będzie bardzo dużo rzeczy pokazane. Tutaj będą gorące emocje, tu będą gorące linie, telefony, tu będą intensywne spotkania, tu będzie szybka energia, tu będzie bezsenność, moi drodzy. I kolejne bardzo ważne wydarzenie astrologiczne we wrześniu 2024 jest to zaćmienie księżyca. I tutaj mamy pełnię w tle pokazaną. I tu mamy przesłanie karty, wnioski są na wyciągnięcie ręki. Czyli będzie wszystko jasno i klarownie pokazane, a że są to ryby, to jest to wibracja numeru 7, wejście bardzo głęboko w siebie, wejście w swoją duszę, zobaczenie tych swoich pragnień, których mogliście nawet wcześniej nie dostrzegać. Mogło to być zaćmione, wy mogliście nawet nie wiedzieć, czego wy tak naprawdę w życiu chcecie, czego chce wasza dusza. Wsłuchajcie się w siebie, bo nadchodzą bardzo głębokie wiadomości. Moi kochani, karty duszy.
Zaczynamy sobie kartą Wszystkie ścieżki prowadzą do domu. Wewnętrzny autorytet. Wy będziecie mieli wewnętrzny autorytet sami dla siebie. Wy będziecie mieli intuicję we wrześniu 2024. Wy musicie skierować wzrok do środka. Słuchajcie, wrzesień to jest numer 9, to jest zakończenie, to jest podsumowanie, to jest zamknięcie pewnego etapu w waszym życiu. I wszystko prowadzi do tego, żebyście znaleźli się w domu, żebyście znaleźli się w swojej wewnętrznej przestrzeni dobrze sami ze sobą. Tylko, moi drodzy, jest jedno ale. Wy musicie za coś przeprosić. I teraz wy czujecie się bezbronni. Niektórzy z Was czują się bezbronni. Niektórzy czują silną potrzebę, dusza ich wzywa do naprawienia zła z przeszłości właśnie we wrześniu. Co to dla Was oznacza? Słuchajcie, to jest takie naprawienie, że Wy chcecie tą relację tak uzdrowić, że Wy chcecie to wyrwać z korzeniami, co było. To, co Wam, to, co się ciągnie, to, co jest niekończącą się opowieścią, co za chwilę wyjdzie, również z kart wyroczni, wyrwiecie to z korzeniami. Słuchajcie, wyrwijcie przede wszystkim stary żal. Żal jest energią, żal jest emocją bardzo nisko wibrującą. Żal jest energią taką, która bardzo obciąża naszą duszę. To jest najgorsze uczucie, które odbija się na naszym zdrowiu. I niepotrzebnie żegnamy żal właśnie w 9. miesiącu tego roku 2024, roku karmicznego, roku niosącego wibrację 8, a więc karmy, bardzo silnej karmy. Miejcie zaufanie, że jest to właściwy czas, żeby zakończyć. Zaufajcie fali, która Was niesie. Czas się nie kończy. Czas Wam się nie kończy. Tutaj kończy się ten etap. Pamiętajcie, Wy macie czas. Wasza dusza jeszcze ma bardzo dużo do zrobienia. Także nie martwcie się, że z pewnymi etapami wydaje Wam się, że kończy Wam się świat. Nie, nie, moi kochani. Wasza dusza Wam mówi, ufaj, ufaj, miej wiarę. I woda, uczucia, emocje, morze. A więc być może wybieracie się nad morze, być może wybieracie się w podróż duchową. O, widzicie, tutaj są nieoczekiwane pieniądze. Już zaczyna mnie lewa ręka swędzić, więc to jest znak. Nie wiem, czy słyszeliście ten przesąd ludowy. U mnie tak moja babcia zawsze mówiła. Prawa ręka swędzi na witanie, lewa ręka na pieniądze. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy o tym słyszeliście. Słuchajcie, tutaj ktoś dostrzeże Wasz potencjał. Tutaj rzucone zostanie światło Waszej podświadomości, więc wspaniale ktoś dostrzeże Wasze dary, talenty. Coś niesamowitego. I mamy oceanę, a więc znowu woda, znowu uczucia, emocje.
Podejmij akcję. Tutaj mamy zaufanie. Zaufaj sytuacji. Ty potrzebujesz zaufać sobie samej, samemu, być dobry dla samego siebie, bo tu się ciągną cały czas za wami niekończące się opowieści. Siódemka, bardzo głęboko. Słuchajcie, no naprawdę, powiem wam szczerze, że tutaj czas zakończenia tej opowieści, która wam nie służy, która się ciągnie być może latami. Dajcie znać w komentarzu, czy historie ciągną Wam się latami i macie wrażenie, że jest to niekończąca się opowieść. Może to dotyczyć sytuacji rodzinnych, sytuacji bardzo mocno zakorzenionych i Wy możecie mieć, moi drodzy, nieodblokowaną karmę rodową, niektórzy z Was. Więc zapraszam na czytania prywatne, czytania duszy, zapraszam na czytania o przeszłych życiach, więc być może ciągniecie jakieś lekcje długi karmiczne za sobą. Dajcie znać, napiszcie wiadomość prywatną, umówcie się ze mną na niezobowiązującą rozmowę i właśnie w tym roku numer 8, to co Wam powiedziałam, rok 2024 się kończy we wrześniu, rok 8, zaczyna się 9. Słuchajcie, tyle tych dziewiątek, tyle tych podsumowań. Bądźcie fair sami ze sobą. Bądźcie fair sami ze sobą, uzdrówcie te emocje, uzdrówcie te relacje, uzdrówcie tą karmę, a macie kartę, mamy energię mlekiem i miodem płynący, piątka, ruch, zmiana, jedynka, nowe początki. Wspaniałe wiadomości, wspaniałe karty. Zapowiada się niesamowicie, ale wiecie co? Musicie złamać jakieś bariery, tak? Wy musicie przełamać jakieś stare schematy. Wy musicie to wyrwać z korzeniami, tak jak było powiedziane. Złamcie te bariery i spójrzcie głębiej, głębsze spojrzenie na sytuację, głębiej w głąb siebie. Dziewiątka, kiedy jak nie teraz. Być może dla Was jest też ważny rok, 2021 był ważnym rokiem, dlatego że dziś przyszło do mnie przed zrobieniem czytania właśnie 2021 rok wrzesień. To, co się zaczęło wtedy, może teraz się skończyć. Czy ciągnie się za Wami jakaś sytuacja, niekończąca się opowieść? Zaufajcie swojej intuicji. Wy dokładnie wiecie, o co chodzi. Moje życie jest prowadzone. Ja jestem prowadzony. Ja mam naprawdę przekaz. Ja mam intuicję, ja mam znaki, ja mam symbole. Ja dostaję przekazy być może w snach. Wasza dusza chce Wam przekazać. I otwórzcie swoje serce na miłość. Ta karta zawsze otwarcia serca mówi o energii Pana Jezusa, bezwarunkowej miłości. Numer 11. Czy coś Wam to podpowiada? Otwórzcie swoje serce, uzdrowienie czakry serca, odblokowanie czakry serca. Dla niektórych z Was ogromnie ważne. I wiecie co? Tutaj nam wyszły karty Wyzwolenia. Wy się wyzwolicie, wy coś zakończycie we wrześniu 2024, moi drodzy. Z czegoś, no widzicie, z czegoś zostaniecie wyzwoleni. Być może te kajdany zostały założone właśnie wtedy. Jeżeli tak, te kajdany zostaną zdjęte i znajdźcie swoją wartość. Jeżeli będziecie znali swoją wartość, słuchajcie, nieustannie powtarzajcie sobie, że jesteście godni, że przynależycie do energii miłości. Tutaj mamy lwa na tej karcie, a więc poznajcie swoją wartość właśnie teraz, w sezonie lwa, w tej ognistej energii, w tej energii pasji. Rozbudźcie swoją pasję. Zobaczcie, jak dużo jesteście, czy byliście w stanie zrobić, jak dużo byliście w stanie udźwignąć na swoich barkach, moi drodzy. Naprawdę. I będziecie mieli bezkres, bezkres wszystkiego, bezkres energii dobrej, płynącej dla Was z wszechświata, bezkres możliwości. To jest to, co będzie dla Was przeznaczone, tylko zróbcie coś inaczej. Słuchajcie, pójdźcie inną drogą, to co ja mówię, do pracy. Pójdźcie na jakieś inne zajęcia, obejrzyjcie inny rodzaj filmu, przeczytajcie coś innego, znajdźcie jakąś informację, być może w internecie inną. Zacznijcie szukać inaczej, zacznijcie patrzeć inaczej i Wy zakończycie ten miesiąc w energii słońca, a więc absolutnie wspaniałe. Główna arkana, co stać się musi. I na tej karcie wyjątkowo jest tu numer 13, a więc jedynka nowe początki, trójka zmiany. Katalizator. Zawsze jest to numer silnych zmian, które nadchodzą. A więc co jesteście w stanie pożegnać, żeby powitać te nowe zmiany? Karty Archaniołów i Przodków. Zobaczymy, co dla nas, dla naszej duszy od przodków, jakie wiadomości na wrzesień 2024. Jakie wiadomości kolektywne dla nas. Kochani, znachorka, a więc szanujcie swoją wewnętrzną wiedzę. Wy wiecie, niektórzy z Was już to wiedzą, już to czują, już wiedzą, z czym mają zakończyć. I tutaj, słuchajcie, jesień. Na jesieni się uwolni to, co stare i czas na odpoczynek, a więc Wy dopiero jesienią odpoczywacie. Wasza dusza ma odetchnienie dopiero jesienią. Odchodzi to, co stare. Ten kruk mówi o pożegnaniu, kolor pomarańczowy, a więc tutaj mamy czakrę sakralną. Wszystko się odblokuje i uwolni. I słuchajcie, szanujcie swoją wiedzę, szanujcie siebie, wy wiedzcie, kim wy tak naprawdę jesteście. I przede wszystkim czas wytropić swoje lęki. Wytropić swoje lęki i wtedy odblokują się wasze pragnienia. Pragnienia z duszy, pragnienia z serca. Moi drodzy, wybierzemy kryształ i przesłanie anielskie na wrzesień 2024. Dla Was wszystkich, kolektywnie. Czytanie dla każdego znaku zodiaku na wrzesień już zaczynam robić, więc spodziewajcie się ich niedługo. I co dla nas, jaki kryształ? Kochani, turmalin arbuzowy. Turmalin to jest silna ochrona, redukcja stresu.
Ktoś jest tutaj silnie przeciążony, ktoś jest tu silnie zestresowany, ktoś tutaj, czyjeś zdrowie cierpi, bo jest tu mnóstwo stresu. Odstresujcie swój umysł, ciało oraz harmonogram, co niektórzy, moi drodzy, ponieważ potrzebujecie odpoczynku, naładowania akumulatorów oraz odnowy, moi drodzy. Wy potrzebujecie odnowy, wy potrzebujecie bardzo silnie oderwać się od pracy, oderwać się od zmartwień. Przesłanie anielskie dla Was, karta Rada Anielska na wrzesień 2024. Kochani, radość. Odnajdujcie radość we wszystkim, co Was we wrześniu spotyka. Kochani, zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam do spotkań ze mną, rozmów. Życzę Wam pięknej energii, aby Wasza dusza znalazła spokój, ukojenie, miłość i harmonię, obfitość oraz wszystko to, czego potrzebuje. Życzę Wam wspaniałego września, buziaki, uściski i do zobaczenia.